Daszbur, moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku, jeżeli chodzi o cykl Moje życie z gończymi polskimi. Ja dotarłem do Piotrka Komorowskiego, którego widzieliście wcześniej,
Witam, Daszbur. Daszbur, witam wszystkich.
którego żeście widzieli wcześniej w odcinku, jeżeli chodzi o jego hodowlę. Dzisiaj mamy taki ciekawy dzień, ponieważ jesteśmy tutaj w siedzibie Koła Łowieckiego Gawra, właśnie Piotrka Koła Łowieckiego.
Gawra, Rudnik nad Sanem, jesteśmy w miejscowości Graba. To jest nasza działka, nasza wiata. Tutaj mamy właśnie nasze imprezy i dzisiaj miło nam gościć was wszystkich, gości i oglądających wszystkich.
Czekamy właśnie na resztę chłopaków. Część żeście ich widzieli w odcinkach. Też będą nowe osoby, które pewnie tak samo wystąpią w następnych odcinkach, jeżeli chodzi o moje życie z gończymi polskimi. Także będą tutaj poruszane ciekawe tematy. Zapraszam Was do oglądania. A przede wszystkim ja wiem dobrze, że każdy woli oglądać odcinki z polowania, ale to jeżeli chodzi o kynologię, też jest ważna i na pewno są ludzie, którzy oglądają te odcinki i proszę Was, żebyście po oglądnięciu odcinka wcisnęli łapkę w górę, dali jakiś zwykły komentarz, zwykły dashboard, bo to zwiększa zasięgi. Ja to robię charytatywnie, nikt mi za to nie płaci, a naprawdę chcemy, żeby to jednak szło w dobrą stronę i żeby ta kynologia trochę się dźwignęła. Proszę Was o to i
I oczywiście subskrybować, jeszcze raz subskrybować. Naprawdę to jest dla nas wszystkich. Wielkie dzięki dla Mirka. Wszyscy z tego korzystamy i będziemy korzystać.
dokładnie, bo to zostanie komuś, czy młodym myśliwym, czy stażystą, czy koleżanką Dianą. Te odcinki zostaną już na YouTubie i będą mogły zawsze do niego wrócić i po prostu czegoś się nauczyć, tak? Bo to nie tylko są jakieś tam puste słowa, tylko tu są starzy hodowcy, młodzi, starzy podkładacze, którzy naprawdę mają wiedzę o tym i tylko...
Tak, no tutaj i coś można się ciekawego dowiedzieć zawsze. No ja też jestem bardzo ciekawy, ja jestem, tak jak już wiecie, młodą hodowlą, ale czekam na te stare wygi, że coś zawsze się dowiem, no to jest właśnie po to.
Tak. Człowiek cały czas się uczy, także zapraszamy dalej.
Więc jeszcze chciałem powiedzieć o zagadnieniu wykorzystania tak zwanych NN-ów w hodowli. Uważam, że mimo tego, że gończe polskie są rasą o najliczniejszej spośród ras polskich populacji, to mimo tego uważam, że powinno się wprowadzać dalej NN-y, czyli psy całkowicie obce. No nie będę tu podpowiadał, gdzie to można szukać tych NN-ów, ale dlaczego? Dlatego, że Hodowla gończego polskiego rozpoczęła się od niewielkiej populacji. Pojawiły się w międzyczasie wady genetyczne, choroby i żeby tego uniknąć, trzeba wprowadzać psy obce całkowicie. No, żeby nie było, że po jakimś czasie okaże się, że po prostu w zbyt dużej ilości psów pojawiły się wady, które te psy eliminują.
Tą użytkowość jeszcze tutaj przekażmy tam chłopakom dalej, jeżeli chodzi o użytkowość.
Jeśli chodzi o użytkowość, to znaczy przede wszystkim cel naszych nagrań, naszych filmów, naszych spotkań to jest to, żeby troszeczkę, szczególnie osoby, które nie mają zbytnio doświadczenia i nie daj Bóg trafią na hodowcę, u którego wszystko jest najlepsze, reszta hodowli innych to nie. Chcemy po prostu tak nakreślić, na co zwracać uwagę, o czym rozmawiać, o co pytać, co jest ważne właśnie w tym, żeby te psy były dla nas po prostu z takiego źródła i z takiej jakości użytkowej, jak powinno być, bo no niestety trafiają się czasami psy, które mają dużo konkursów, ale on w życiu ma tysiące postrzałków, ale te postrzałki nie miały więcej jak 300 metrów.
Dużo wystaw.
Dla mnie to nie jest żaden postrzałek.
Chodzi głównie o te wystawy. No, tych konkursów to wiele nie ma teraz.
Teraz tak.
Raczej tylko sami miłośnicy tych użytkowych się zjeżdżają.
Ale wszystkie egzotyczne kraje, wiesz, wszędzie champion, champion.
Fajnie jest, żeby tak jak na początku mówiliśmy, trafiamy na fajnego hodowcę, który jest w stanie nam wszystko opowiedzieć.
Wystawy świata. Macedonii.
Od dziadka, pradziadka i tak dalej. Możliwość zapolowania sobie albo chociażby obejrzenia filmów z polowań, czy ta praca nam się podoba, czy tak to widzimy. Trochę historii, trochę legend, bo jeżeli gość mi opowiada, że ma postrzałki, dużo postrzałków, ale no atrybutem tego to jest, że działa na OHZ-cie, no to będzie miał wachlarz roboty. Jeżeli te postrzałki przekraczają te 2, 3, 4, 5, 6 i dalej kilometrów, no to uważam, że no, słaby pies sobie by nie poradził. Czasami są to postrzałki po 48 godzinach. Dla mnie to już są sygnały, że mamy do czynienia z fajnym źródłem, jest ta użytkowość. Absolutnie nie krytykujemy tu psów, które są piękne wystawowo, a czasami nie brały udziału w ogóle w polowaniu i się w ogóle nie sprawdziły, bo po prostu właściciel nie jest myśliwym.
Nie miały szans.
Tak, nie miały szans. Bardziej bym szedł tutaj z apelem Żeby co niektórzy odpuścili sobie przeciętną sukę kryć. To jest pierwsza rzecz. Dwa, nie ograniczajmy się kilometrami odległości do wybierania reproduktora. Wybierzmy tego, którego praca naprawdę jest warta uwagi, tylko też nie zwalajmy winy. Często jest tak, że chodzi mi o zwalanie winy. Zwalanie winy na przykład na właściciela reproduktora. A, nie daje dobrych szczeniąt, nie ten. Czekaj, czekaj, zaraz kolego. A opowiedz mi coś o twojej suce. Bo idę w zakład, że na 10 takich świeżych nabywców gończego polskiego prawdopodobnie, przynajmniej mówię to ze swojego doświadczenia, imię ojca znają, ale matki to praktycznie żaden. A to jest ważna rzecz. Ważna rzecz jest wielu hodowców nawet, on czekaj, czekaj, muszę zobaczyć w rodowód, po czym ona jest. A gość już ma 3 mioty. To jaką on prowadzi analizę w ogóle hodowli, kojarzenia? Jestem wręcz, zastanawiam się, czy czasami kuzynka z kuzynem nie ma tych szczeniąt, dosłownie. Tutaj jeszcze wspomnę o sprawie NN-ów. Jest wielu przeciwników, troszkę różnych telefonów też miałem, bo kryłem NN-em. I o dziwo, no ja się nie zdziwiłem, tylko wielu się zdziwiło, że wyszły super psy. Że wyszły super psy. Druga sprawa, mocno krytykowane jeszcze odkąd zaczynałem z gończym polskim, mocno krytykowane inbredowanie. Przede wszystkim trzeba wiedzieć, na czym polega. Ja sam zacząłem od suki, która była mocnym inbredem. Na wspaniałego psa, którego niestety nie miałem osobiście możliwości spotkać. Dzisiaj jest tutaj jego właściciel. Chodzi mi o Morusa Wilczy Pazur. Nie trafiłem, mam córki, wnuki, wnuczki, prawnuczki po tej suce. Nie było żadnych chorób. A to był mocny inbred. Inbred był w drugim pokoleniu. Na Morusa Wilczy Pazur. Więc jeżeli kojarzymy to na zdrowego psa, jeszcze ma się pojęcie, co się robi.
Się ma pojęcie, co się robi?
Pies nie dość, że był eksterierowo rewelacja, użytkowo fenomen i siadło. Ja wiem, że nie zawsze siądzie. Też rozmawiam z gośćmi, którzy już mają, jakby to powiedzieć, ósemkę z przodu w wieku, są hodowcami różnych zwierząt, nie tylko psów, ale też są profesorami genetyki. No i niestety potwierdzają to. Podstawa hodowli to jest rewelacyjna suka, to jest pierwsza rzecz. I pies, który idzie do, a więc chodzi już nawet nie o psa, tylko chodzi o reproduktora, musi to być Mercedes. To nie może być tak, że szukamy, coś się fajnego wybierze. Szkoda czasu. Szkoda czasu. Jedno, dwa takie doświadczalne krycia nic nam nie dadzą. Tylko psujemy rasę, psujemy sobie hodowli renomę. Ja wiem, że też wszystkich nie zadowolimy.
Wszystkim nie dogodzimy i każdy ma swoje doświadczenie i swoje wymogi. Ja tu ze swojego miejsca mogę podziękować, że przez całą moją, jakby to powiedzieć, historię, drogę hodowli, no bardzo dużo zawdzięczam koledze Wojtkowi Machajowi. Dużo też telefonów było, rozmowy z Edkiem Hałdyszem. Osobiście udało mi się odwiedzić Waldka Feculaka. No skarbnica wiedzy i powiem szczerze, nawet taki wyjazd na Łotwę był dla mnie kolejnym doświadczeniem, kolejnych nowych rzeczy się dowiedziałem. Ale też zauważyłem, jak się to wszystko dziedziczy i powiem szczerze, bezbłędnie rozpoznałem wnuków i prawnuków, które pochodzą, można powiedzieć, z mojej hodowli.
Podejrzewam.
Nie, cześć po prostu.
Z mojej hodowli. Co więcej.
Więcej nie zdradzaj, bo będzie odcinek o tobie.
Stawiajcie na dobre suki, to jest bardzo ważne. Nie bawcie się w średniaki. No niestety, czasem się pies nie uda, tak?
I użytkowość, użytkowość.
Ta użytkowość musi być sprawdzona.
Tak, i tutaj jeszcze jest odmienny temat, tak jakby rozszerzania naszej pasji, nie?
Tu
No bo jednak to wszystko jest, są osoby, które to promują, są osoby, które polują z tymi psami, ale jest tak jakby zatracenie i brak możliwości sprawdzenia tych psów.
sprawdzenia tego troszkę.
Także tutaj jest taki apel trochę do naszego Polskiego Związku Łowieckiego, aby jednak iść, ktoś w końcu o tym pomyślał, jednak iść w tym kierunku, bo są osoby, które naprawdę chcą promować te psy, chcą sprawdzać ich użytkowość i mnożyć te psy, żeby jednak były wykorzystywane kiedyś do tych polowań.
Ktoś w końcu o tym pomyślał.
Nie wiadomo jeszcze kiedy będzie wszystko wyglądało, ale na dzień dzisiejszy, tak jak mówię, no jest tutaj jak już Wojtek Machaj i różni inni koledzy, starsi nasi mentorzy, którzy, tak jak Łukasz tutaj powiedział, jest to skarbnica wiedzy, gdzie to przekazują. Są osoby, które potrafią to wychwycić i dalej przekazywać. I chcielibyśmy, żeby to nadal było kultywowane.
Chcemy się tym dzielić.
Tak. Także...
Amen. Amen.
Ja tu jeszcze rozdam te gadżety, które chłopaki nam wysłali, ale też coś tam pomagamy im tutaj, żeby chłopaki zaistnieli, jeżeli chodzi o ten film, a też nam pomogą, jeżeli chodzi o promocję, bo udostępnią ten odcinek. Także tu macie kubki na kawę, jakieś tam przypinki na polowania, naklejki na samochód. Chłopaki, ja wam niezmiernie dziękuję. Zabieramy się do wysiady, bo tutaj część już dziewczyn i maluchów jest głodna. Dziękuję wam bardzo. Darz bór.
Do następnego.
Dotarł do nas Piotr. Piotr, powiedz, sam to żeś przywiózł, bo to będzie chyba przysmak dzisiejszego dnia, tak?
No ma być przysmak, zobaczymy co tam wyszło z tego. No to moje jagnię na taką uroczystość, no musi być porządne mięso. No myślę, że będzie smakować wszystkim.
Dokładnie, zobaczycie później właśnie, czym będziemy tutaj częstować. Główne dnia dzisiejszego dnia, znaczy główne danie dzisiejszego dnia, <laughs> przepraszam.
Danie. I myślę, że dla piesków też coś zostanie.
Tak. Słuchajcie, żeby tradycji stało się zadość, to podano posiłek. A że kolego umie grać, to proszę sygnał na posiłek.
Smacznego.
Dziękuję, Wojtek, bardzo. Zapraszam wszystkich do stołu i smacznego życzę.
<clears throat> Chcieliśmy poinformować jeszcze o fakcie posiadania szczeniąt. Oczywiście skojarzenie użytkowe z dziada, pradziada. W moim przypadku hodowli Władcy Kniei jest to skojarzenie Jura, Cnotliwy Nos i Brylant Goniec Prochowicki. Skojarzenie jest inbredem w trzecim pokoleniu na Zagraja NNA. Drugi miot to jest Moria Władcy Kniei, córka Dory Władcy Kniei Bruna NN. Skojarzenie również z Brylantem. Tutaj kolega Rafał będzie głównym płacącym za alimenty.
Czy jeszcze coś będzie wolne za chwil parę, nie wiemy, ale fajnie wrzucić taką informację, bo czasami ktoś nawet nie wie, gdzie tego szukać. Kolejny miot jest u kolegi Michała, niech powie, co to jest.
To jest Freja i Brylant. <laughs> To wszystkie po brylancie. No, Freja i Brylant. A jeszcze Freja.
Freja i Brylant. I u kolegi Wojtka,
No z tego, co się orientuję, to jeszcze dwie suczki są. To było 6 suk, 3 psy, psy już poszły. Dwie suczki wolne, to jest po Irze, Ira cnotliwy nos. To jest u mnie 10. pokolenie polujących suk. No a ojciec Bruno NN, no to jego za bardzo nie trzeba przedstawiać.
tak, naturalny odszczekiwacz, twardy dzikarz.
No one jeszcze nie mają 3 miesięcy, a no, nie trzeba ich zachęcać w lesie, żeby podejmowały jakiś trop.
Tak więc jeżeli ktoś szuka szczeniaka do podkładania, do polowania indywidualnego, szczerze można polecić te wszystkie hodowle tutaj, które wkoło mnie są. No to są psy do takiej ciężkiej roboty. To nie są psy do jakiegoś tam spaceru, czy do jakiegoś tam głaskania, tylko tak jak mówię, no to są psy do ciężkiej roboty, gdzie na pewno powinny się sprawdzić w łowisku. Także z chęcią można polecić tę hodowlę.
I tak na koniec, no jeżeli ktoś by chciał, zawsze kontakt, zawsze można w jakiś sposób się z nami skontaktować. Są telefony, są messengery, jest Facebook.
Tak, jeżeli tak jak mówię, teraz jest też, sorry, tylko przerwałem, ale jest, może mi wypaść wątek, sezon polowań zaczyna się zbiorowych, sezon polowań indywidualnych, jeśli ktoś chciałby widzieć, nie wiem, reproduktora, suki polujące, można przyjechać do mnie, do kolegów, bez problemu można sprawdzić sobie użytkowość naszych psów, suk, psów, tak samo reproduktorów i widzieć, jak te psy pracują. Wtedy można, tak jak my wcześniej wspominali, dobrać sobie tego szczeniaka i tak jak mówię, nie bierze się kota w worku, tylko szczeniaka z prawdziwego zdarzenia.
Czyli przypomnijmy, hodowla Cnotliwy Nos, tutaj
Dzikarze Południa.
Wietrzny łowca i Pacyk mniej.
Władcy Kniei.
dasz.
Jeszcze tak na koniec, po to tu jesteśmy.
Koniec końców to wszystko i tak w jednej krwi, jedna krew.
Tak, ale po to tutaj jesteśmy, żebyście mieli świadomość, że można do nas zawsze zapytać, zadzwonić, niekoniecznie o szczeniaka, zawsze też o inne rzeczy. Nie jesteśmy alfą i omegą, też się uczymy całe życie, ale też jesteśmy chętni pomóc coś, tak jakby sprzedać swoją wiedzę, bo jakoś ją posiadamy z racji lat bycia hodowcą, szkoleniowcem, myśliwym, a wymiana doświadczeń, czasami nawet można coś przeanalizować z jednym, drugim, trzecim, czwartym kolegą. Każdy ma inne też spostrzeżenia, każdy ma inne doświadczenia, także śmiało kontaktować się, jak to mówią, my nie gryziemy, wręcz przeciwnie, chcemy pomóc komuś ogarnąć sobie fajnego psiaka, niekoniecznie z naszej hodowli. To nie jest tak, że my tylko nasze, nie, absolutnie. Jest wiele innych fajnych hodowli, są, występują w programach tu kolegi, także dasz bur i do zobaczenia.
Dziękuję.
Dasz bur.